Nazywam się Piotr Dorosz, jestem muzykiem, instrumentalistą i kompozytorem i etnomuzykologiem, a moja muzyczna przygoda zaczęła się właśnie w tej szkole i dokładnie w tym miejscu, w którym w tej chwili siedzę, ponieważ ni mniej, ni więcej, tylko dwadzieścia osiem lat temu tutaj na ręce pana dyrektora Andrzeja Borzyma składałem przysięgę pierwszoklasisty. Nie sądziłem, że dane mi będzie powrócić w mury tej szkoły, no ale blisko rok temu zadzwonił do mnie kolega z klasy, Szymon Broma, z którym przez dobre dwadzieścia lat w ogóle nie miałem kontaktu. Z informacją, że napisał powieść, nie pierwszą zresztą, i czy ja ewentualnie byłbym zainteresowany współpracą przy tym projekcie. Początkowo chodziło tylko o nagranie na akordeonie ze śpiewem jednej z dawnych warszawskich piosenek, ale kiedy zaczęliśmy prowadzić coraz to bardziej konkretne rozmowy na temat tego projektu, no, yy, Szymon wystąpił również z propozycją, na którą ja nie mogłem się nie zgodzić, yy, napisania przeze mnie muzyki do tego, do tej powieści w formie audiobooka. Zainteresował mnie pierwszy rozdział tejże powieści. No a po drugie, yy, kiedy dodatkowo Szymon poinformował mnie, że taką muzykę mogłaby wykonać orkiestra naszej szkoły na Tyszkiewicza, no to już nie miałem wątpliwości, że mówiąc kolokwialnie, wchodzę w to. No i dostałem za zadanie zilustrowania muzyką na orkiestrę symfoniczną kilku obrazków, które zadał mi Szymon. To były przede wszystkim yy, jakieś portrety postaci występujących w tej powieści, albo też pewnych sytuacji tam mających miejsce. W ten sposób powstało sześć utworów. Do tego dołożyłem też dwie aranżacje dwóch przedwojennych warszawskich podwórkowych piosenek.
Jesteśmy po nagraniu muzyki do audiobooka e, Proch. To zabawna historia, bo e, ja jestem dyrygentem orkiestry szkolnej na Tyszkiewicza. E, Zwrócili się do mnie moi dwaj absolwenci, nasi dwaj absolwenci, Szymon Broma, były skrzypek tutejszy, e, i Piotrek Dorosz, pianista, e, którzy e, stworzyli tą i audiobook, i muzykę. Piotrek napisał muzykę. Czy orkiestra nasza by tego nie nagrała? No, ja jestem zawsze otwarty na wszelkiego rodzaju e, fajne pomysły. No, dzieciaki również e, przyjęły tą propozycję z no, entuzjazmem wręcz, mogę powiedzieć. W każdym razie nie protestowały za bardzo. No i pracowaliśmy przez jakiś czas, żeby ten materiał opanować. No i dzisiaj to jest niedziela. Trzeba było to nagrać w niedzielę, w momencie, kiedy w szkole nikogo nie ma, żeby nie było hałasu. Wszystkie dzieci, to było czterdzieści osób, blisko ponad czterdzieści osób przybyły, poświęciły swoją niedzielę. Siedzieliśmy tutaj długo, od rana do yy, popołudniowych godzin. Udało się to nam, nam, nam nagrać. Jesteśmy bardzo zadowoleni, czekamy, co z tego dalej wyjdzie. Chętnie tego audiobooka posłuchamy, pochwalimy się naszym znajomym. Bardzo było miło, przyjemnie. Oby tak dalej, oby więcej takich projektów.